Cześć, witajcie, jestem Wojtek i no muszę zawieść tych, którzy czekają na fantazji. Dostałem dzisiaj od Dawida kilka stron, tak więc Kuba w międzyczasie, jak tylko ogarnie swoje obowiązki, będzie miał chwilę, to nagra i będzie to jakoś wrzucone. Mam, mam nadzieję, że dzisiaj mi to nagra, jutro jakoś do południa to wrzucę. A my dzisiaj Władcy Nocy i Konrad Kurze i Władcy Nocy, no to, no to kontynuuje temat. Teraz jest o masakrze w strefie zrzutu. To już z kilku, z kilku stron było to, było to czytane, tak więc dzisiaj ze strony władców nocy. Powieściach o okrucieństwie, powieściach o okrucieństwie na Isztwanie trzy, które przybyły na terre. Na pokładzie fregaty gwardii śmierci Eisenstein, imperator nakazał uderzenie na swojego zdradzieckiego syna, siedmiu legionom kosmicznych Marines, nie wiedząc, że cztery kolejne z nich szykowały się właśnie do zdrady. W tym samym czasie Fidelitas Lex, okręt flagowy Lorgara, stał się gospodarzem niecodziennego zgromadzenia. Na pokład statku przybył nocny łowca Alfarius i Perturabo. Rozpoczynając spotkanie, Lorgar wyszedł na środek komnaty, zaczął od serdecznego przywitania jego zgromadzonych synów, braci i kuzynów Astartes z innych legionów, którzy popierają ich sprawę. Zaznaczył również, że ten dzień ich spotkanie miało, że ten dzień i ich spotkanie miało odegrać wielką rolę w historii ludzkości. Niosący słowo, ich sojusznicy wierzyli, że imperium zawiodło swoich najdoskonalszych synów oraz że działo imperatora jest zepsute aż po sam dzieło. Imperium nie działo. Dzie e jest zepsute aż po sam dzień. Jest niedoskonałe w swojej pogoni stworzenia kultury idealnej i w swoich daremnych próbach wykorzenienia wszelkiego obcego życia. Dodatkowo, z punktu widzenia Lorgara, najgorszą ze zbrodni imperium było jego rozwijanie się na fundamentach skłamstw o racjonalizmie i ateizmie definiowanym przez imperialną prawdę. Imperium zbudowano pod egidą fałszu, zachęcając swoich obywateli i ich obrońców do poświęcenia prawdy na ołtarzu ostateczności. Imperium zasługiwało na śmierć. Miejscem zadania pierwszego ciosu miał się stać Isztwan V. Z prochów dzieła imperatora miało powstać prawdziwe królestwo rasy ludzkiej, Imperium Sprawiedliwości, Wiary i Oświecenia. Imperium kierowane, przewodzone i chronione przez awatary samych bogów chaosu. Imperium, które miało przetrwać przyszłość pełną krwi i ognia. Od tego dnia zdrajcy mieli zadeklarować swoje intencje otwarcie. Od tej pory nie miało już być więcej żadnych manipulacji i kwalsyfikacji. Teraz legion alfa, niosący słowo, laźni wojownicy i władcy nocy mieli stanąć u boku swoich kamratów z Legionów Synów Chorusa, Pożaraczy Światów, dzieci imperatora i gwardii Śmierci, ubabrani we krwi. Ale dumnie wyprostowani pod sztandarem mistrza wojny, prawdziwego drugiego imperatora ludzkości. Gdy Lorgar zakończył swoją przemowę, pierwszy kapitan Sewatar z legionu władców nocy krzyknął: Śmierć fałszywemu imperatorowi! Stał się pierwszą istotą, która kiedykolwiek wypowiedziała te słowa. Jego okrzyk podjęły inne głosy, i już w chwilę potem okręt wypełnił się głośnymi okrzykami: Śmierć fałszywemu imperatorowi! Śmierć! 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 No to zapokrzyczałem, nie? Siły zdrajców na ich sztwanie pięć składały się z sił legionów pożeraczy światów, gwardii śmierci, synów chorusa i dzieci imperatora. Ich kontyngenty były rozlokowane przy umocnieniach wzdłuż krańców depresji Urgal, gdzie przygotowywały się na nadchodzące wichry bitwy, która mogła na nich spaść w dowolnej chwili. Za nimi na murach wielkiej fortecy rozciągały się jednostki dalekiego wsparcia i artyleria, gotowa zalać wybranych wrogów śmiercionośnymi ładunkami wybuchowymi. Tytan klasy imperator z Legio Mortis, Desire, stał przed murami fortecy, a jego olbrzymie działa oczekiwały nadejścia wrogów mistrza wojny. Setki tysięcy Astartes okopało się na północnych krańcach depresji, dzierżąc lśniące boltery i utrzymując chłód stali w swoich sercach, w związku z tym, do czego niedługo musiało tam dojść. Przez wiele długich minut siły imperatora formowały szyk nad orbitą Isztwana 5, przygotowując się do zalania jego powierzchni niewyobrażalną burzą ognia przypominającą koniec świata. Ostatecznie okrutne bombardowanie zostało wstrzymane i wraz z dryfującym echem osłabnięcia częstotliwości uderzających o powierzchnię planety bomb wszystko ucichło. Dzieci imperatora stały się jednak perfekcjonistami w budowie sieci umocnień, za którymi siły mistrza wojny przetrwały serię bombardowania bez większych szkód. Ze swojego punktu obserwacyjnego na szczycie zrujnowanej obcej twierdzy, Horus miał widok na całe pole bitwy. Szczerze uśmiechnął się na widok nieba, ciemniejącego od tysięcy kapsuł desantowych, prących ku powierzchni planety. Ferus Manus był w pierwszej fali uderzeniowej, który prowadził właśnie tę falę. Legion wulkana zaatakował lewą stroną, a legion korwusa koraksa prawą. Środkiem właśnie szedł sam Herus, jego pierwszy kapitan Gabriel Santor i dziesięć kompanii elitarnych terminatorów, morloków, żelaznych dłoni. Zdrajcy stoczyli z lojalistami krwawy bój. Dzięki geniuszowi taktycznemu Horusa lub cztery zdradzieckie legiony trzymały się całkiem nieźle. Z sukcesem wiązały siły swojego wroga w pomniejsze pułapki, odrąbując swoim byłym braciom część ich siły kawałek po kawałku. Jednak pomimo swoich wielkich starań i przejętej inicjatywy, zdrajcy ponieśli spore straty. W momencie najwyższego zmęczenia sił lojalistów na planetę w końcu miały dotrzeć obiecane posiłki. Wysoko nad melstromem roztrzaskiwanego ceramitu, wybuchających czołgów i strzelających bolterów dało się słyszeć szwadrony działek pokładowych, świst lotu kapsuł desantowych i spadających na ziemię ciężkich pojazdów. Druga fala lojalistów dołączyła na plac boju, niebo pociemniało, gdy słabe słońce zostało zasłonięte przez 10 tysięcy cieni, a radosny okrzyk lojalistów na widok dołączenia do ich sił, ich lojalistycznych braci był dość głośny, by wstrząsnąć samą ziemią. Niczym komety spadające z nieba, z nieba silniki niezliczonych desantowców przebiły się przez kłęby gęstego dymu i ostrzał artyleryjski. I wylądowały na północnym skraju depresji Urgal. Setki Stormbirdów i Thunderhawków wyło przy lądowaniu, ich kadłuby lśniły, a potęga czterech kolejnych legionów Astartes z dumą formowała szyk, gotując się do dołączenia do rzezi. Legion Alfa, niosący słowo, władcy nocy i żelazni wojownicy byli gotowi. Zdrajcy, umoczeni we krwi, zmęczeni po wyczerpującym boju, ogłosili natychmiastowy odwrót. Przepełniony gniewem, Ferus Manus odrzucił rady danemu przez wulkanę i koraksa, namawiającego do wycofania się i zamiast tego rzucił się w pogoń za Fulgrimem, chcąc wyzwać go na osobisty pojedynek. Jak się to skończyło, oczywiście wiemy, jego weterani, których szeregi składały się z najznamienitszych terminatorów i drewnotów Legionu, podążyli za nim. Cztery lojalistyczne Legiony, które dołączyły do bitwy w drugiej fali desantu, przewyższały liczebnie siły pierwszej fali. Cztery świeże i wypoczęte legiony formowały szyk w strefie zrzutu, gotując się do najważniejszej operacji i całej bitwy. Żelazni wojownicy zajęli najwyższą pozycję, po czym prawie natychmiast zabrali się do umacniania zajmowanego terenu, stawiając na nim prefabrykowane bunkry z plastali. Wielkie lądowniki przyniosły ze sobą wszystko, czego potrzebowali. Ciężkie metalowe ramy i platformy, które bardzo szybko zamieniły się w ciężkie do zdobycia umocnienia. Na szczycie umocnień zaroiło się od wieżyczek i gniazd ogniowych, podczas gdy hordy serwitorów machinalnie zaczęły łączyć się z interfejsami układów sterowania bronią. Niosący słowo ustawili swoje siły po jednej stronie depresji, a władcy nocy stanęli, stanęli po drugiej stronie, na samym dole na skraju wysokiego łańcucha górskiego i za liniami czołgów bitewnych żelaznych wojowników. Pierwszy kapitan Sevatar z Legionu Władców Nocy i jego elitarni wojownicy z pierwszej kompanii Atramentarzy zajęli pozycje obronne. Władcy nocy i niosący słowo mieli stać się kowadłem, na którym młot w postaci żelaznych wojowników miał zniszczyć nadzieję Imperium na przetrwanie. Wróg już biegł w ich stronę, był wyczerpany, miał zniszczoną i pozbawioną amunicji broń, a co najlepsze, wierzył, że przybycie nowych legionów da mu choć chwilę wytchnienia. Ciągnąc swoich rannych i martwych towarzyszy broni za sobą, Korax i Vulkan poprowadzili swoje siły z powrotem do strefy zrzutu, gdzie mieli się przegrupować i pozwolić innym wojownikom na poprowadzenie drugiej fali natarcia i zdobycie sobie chwały w boju z mistrzem wojny. Choć ich kanały Voxu nieustannie nadawały żądania co do udzielenia im pomocy medycznej i przyznania nowych zapasów, linie nowo przybyłych Astartes na szczycie północnego zbocza depresji nie odpowiadały aż do momentu, gdy obie siły dzieliło zaledwie kilkaset metrów. Dopiero wtedy Horus odkrył przed lojalistami swoją śmiercionośną pułapkę. Z wnętrza czarnej, obcej twierdzy, z samego legowiska Horusa wystrzelono czerwoną flarę, która rozświetliła pole bitwy w, po w momencie wybuchu. Ogień zdrady rozgorzał tysiącami bolterów, gdy druga fala Astartes ostatecznie zmieniła losy swoich legionów i imperium ludzkości. Setki Mariń z Kruczej Gwardii i Salamander zginęło w pierwszych sekundach wymiany ognia. Na polu bitwy zapanował totalny chaos, siły lojalistów zostały podzielone i odizolowane, część z nich dzielnie stawiała opór zdrajcom, część chciała uciekać na lepiej bronione pozycje, a część zginęła, nim ich dowódcy podjęli jakąkolwiek decyzję. Prymarchowie ścierali się z prymarchami, artyleria i ciężkie pojazdy zbierały ogromne żniwo po obu stronach barykady. W pewnym momencie bitwy Korwus Korax przystanął na chwilę, by ocenić sytuację, w której właśnie się znalazł. Jego wzrok napotkał czarne oczy i nienaturalnie bladą twarz, które aż nazbyt przypominały jego własne. W następnej sekundzie jego szpon mocy zablokował atak bliźniaczej broni, a rzędy ostrzy obu szponów zablokowały się w śmiertelnym uścisku. Jedna z broni szukała upadku i śmierci, ale druga nie zamierzała na to pozwolić. Twarz prymarchy Kruczej gwardii przedstawiała nieugięty opór, natomiast twarz jego oponenta była szeroko uśmiechnięta. Był to uśmiech napięty i pozbawiony wszelkiej naturalnej radości, przypominający raczej uśmiech u nieboszczyka. Nocny łowca zaatakował korwusa Koraksa z pełną furią. Korax ze wszelkich sił starał się uwolnić swoją broń z uścisku Kurzego, ale ten chwycił wolną ręką za nadgarstek prymarchy XIX Legionu, upewniając się, że nie ucieknie on przed swoim ostatecznym losem. Kurze spojrzał na swojego wyczerpanego brata i nakazał mu wstać z kolan, nie będąc w stanie patrzeć na jego tchórzostwo. Korax nie zamierzał być bezczynny. Odpalił swój plecak rakietowy i ustawił jego moc na maksimum, spalając wszystkie rezerwy paliwa w próbie wyrwania się z uścisku nocnego łowcy. Szpon Prymarchy był wreszcie wolny, a sam Korax poszybował wysoko w górę, niesiony wiatrem przepełnionym coraz głośniejszym śmiechem Kurzego. Nocny łowca nakazał pozbierać swojego ciężko rannego brata Lorgara z pola bitwy i oddanie go konsyliarzom Legionu niosących słowo. Całości masakry dopełniło bombardowanie nuklearne, lojaliści zostali rozgromieni. Choć Lorgar był już na granicy życia i śmierci, wszystko wskazywało na to, że przeżyje. Zdrajcy zwyciężyli tamtego dnia i zadali Imperium i samemu Imperatorowi niewyobrażalne straty. Po stronie Horusa stało teraz dziewięć zdradzieckich Legionów Kosmicznych Marines, a co więcej, zniszczył on trzy z pozostałych lojalistycznych Legionów. Droga na Terre stała przed nim otworem. Wulkan, co nie udało się tak wielu jego synom, przetrwał bombardowanie nuklearne żelaznych wojowników. Budząc się w otoczeniu setek zdradzieckich legionistów, władców nocy i żelaznych wojowników, prymarcha postanowił zdać się na los. Choć walczył dzielnie i wiedział, że już i tak nic go nie uratuje, został przytłoczony samą liczbą napastników. Wulkan został postrzelony, dźgnięty i pobity do nieprzytomności. Nocny łowca, który do tego momentu już całkowicie stracił nad sobą panowanie i popadł w szaleństwo, Ujrzał w tym okazję do poznęcania się nad swoim bratem i pojmał go w charakterze więźnia. Gdy Prymarcha Salamander w końcu się przebudził, był zakuty w masywne łańcuchy na pokładzie okrętu jenieckiego 8. Legionu. Na przestrzeni kilku następnych miesięcy nocny łowca doznawał sadystycznych uciech w próbach złamania ciała i umysłu wulkana. Za cel obrał sobie ostateczne uśmiercenie swojego brata, ale okazało się to niemożliwe. Za każdym razem, gdy Kurze myślał, że w końcu udało mu się pozbyć swojego brata, ciało Wulkana cudownie regenerowało się do swojego poprzedniego stanu. Wulkan okazał się być jednym z wiecznych, czyli istotą zdolną do nieustannej regeneracji swoich komórek, co w praktyce sprawiało, że był nieśmiertelny podobnie jak sam Imperator. Kurze był wściekły za swoje niepowodzenia, ale postanowił zabijać Wulkana tak wiele razy, jak będzie trzeba, by ostatecznie pozbyć się jego irytującej obecności. Nocny łowca osobiście dekapitował prymarchę Salamander, rozerwał mu gardło sztuczcami, dźgnął go prosto w serce, a nawet rozerwał kończyna po kończynie własnymi szponami. Gdy i te próby spełzły na niczym, kurze nakazał go wypatroszyć, rozstrzelać z bliskiej odległości przez setki bolterów, załadować do szybu wentylacyjnego silnika jego okrętu, a nawet rozebrać i wrzucić do luku który następnie otworzył na mordercze się, który otworzył się na mordercze działanie próżni, który Kurze otworzył na mordercze działanie próżni kosmosu. Nawet te starania nie pomogły kurzemu w osiągnięciu jego celu. Wulkan był zmęczony i stłamszony, ale fizycznie miał się jak najlepiej. Za każdym razem, gdy nocny łowca myślał, że z sukcesem pozbył się swego brata, ciało wulkana regenerowało się, co kurzego wyprowadzało z równowagi. Prymarcha Władców Nocy zdał sobie sprawę, że nie uda mu się zniszczyć ciała wulkana, ale może z jego umysłem pójdzie mu łatwiej. Nakazał czarnoksiężnikowi Davy Knight zapadnięcie, napadnięcie na umysł wulkana i wrzucenie jaźni prymarchy do serii iluzorycznych prób, których ten nie mógł ukończyć e, e, pozytywnie, a które zawsze kończyły się śmiercią niewinnych osób. Mimo swojej perfidności, nawet ta forma ataku na prymarchę Salamander nie złamała go. Mając już tego wszystkiego dość, nocny łowca opracował ostatecznie rozwiązanie kwestii jego problemu. Los wulkana miał się dopełnić w ostatnim pojedynku na śmierć i życie. Kurze zaoferował swojemu bratu wskazanie mu drogi ucieczki z okrętu, drogi, która prowadziła do upragnionego przez wulkana celu wolności. Wszystko, co musiał uczynić, by raz jeszcze się nie ucieszyć, to przejść labirynt, w którego centrum znajdował się młot wojenny wulkana zwiastun świtu. Nie był to jednak zwyczajny labirynt. Na życzenie samego nocnego łowcy Perturabo zbudował na pokładzie jego statku więzienie niepodobne żadnemu innemu. Była to imitacja jego własnego, prywatnego sanktorum, znanego jako Cavea Ferrum. To specjalne więzienie było niezwykle złożonym kompleksem przecinających się korytarzy, których surowe ściany i dziwny, geometryczny design sprawiał, że stworzenie jakiejkolwiek mapy tego miejsca było niemożliwe. Mimo to... Wulkan dokonał rzeczy niemożliwej i odnalazł centrum labiryntu, gdzie odzyskał swój młot. Mając swoją własną broń w ręce, zdołał pokonać Kurzego w pojedynku i aktywować osobisty teleport umieszczony na głowicy swojego młota. Wulkan natychmiast przeniósł się przez pół galaktyki, gdy raz jeszcze odzyskał zmysł wzroku pierwszym, co ujrzał były chmury. Choć wulkan mógł w tamtym momencie nie zdawać sobie z tego sprawy, to teleportował się prosto w górne partie atmosfery Makrak, ojczystego świata Legionu Ultramarins i w trakcie lotu jego ciało spłonęło na węgiel z powodu ogromnego tarcia w atmosferze, jeszcze zanim jego umysł ogarnęła całkowita ciemność. Wulkan zdał sobie sprawę z tego, gdzie jest i był szczęśliwy, że już niedługo zaopiekują się nim jego kuzyni z Ultramaru śpiewając i ijo. I tak więc dotarliśmy do te, końca tej części artykułu. Ja dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Zaraz tam Kubek gdzieś pogonie. Muszę do domu dojechać, żeby sobie coś nagrał i jutro wam to wrzucę. Postaram się. Będzie o elfach, tak więc wiecie, będzie coś ciekawego. E, tyle na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się. Do jutra. Cześć. Czytał Wojtek.